Dobrze, więc może powiem znowu jeszcze patrząc na pytanie, czy budować, czy w ogóle warto. Pokażę Państwu może kluczowe według mnie tak naprawdę powody dla firmy. I to są właśnie powody istotne właśnie z punktu widzenia również employer brandingu, tak? Ale nie tylko, bo dla mnie employer branding to są naczynia połączone z działaniami HR, CSR, komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest nigdy tylko kwestia employer brandingu. Pierwszy powód oczywiście zdobywamy lojalnych, zmotywowanych pracowników, bardzo zaangażowanych. Szczególnie właśnie dlatego, że należą do tej grupy osób defaworyzowanych, najbardziej defaworyzowanych na rynku pracy, tak? Jednocześnie budujemy wizerunek otwartej i tolerancyjnej firmy, działającą zgodnie z ideą społecznej odpowiedzialności w biznesie. To jest dosyć oczywiste, prawda? Potem kolejny, i tu jest dla mnie kluczowy argument. To nie jest tak, że my tylko się staramy być, drodzy Państwo, wizerunkowi w tym wszystkim, tak? Tylko tak naprawdę to jest, myślę sobie, kwestia jakiegoś instynktu samozachowawczego biznesu. Wychodzimy troszeczkę wcześniej naprzeciw tym nieuniknionym zmianom demograficznym, o którym wcześniej chwilkę mówiłam, tak? Przygotowujemy się na to odpowiednio wcześnie. Może małymi krokami, ale wchodząc w te projekty, przygotowujemy się do tego, co za 10-20 lat. Kolejna rzecz, bardzo istotna i często podkreślana, nie wiem, czy panie Michale się zgodzi ze mną, bo wspomniał pan troszkę o tym, że tak naprawdę właśnie dzięki temu tworzymy to przyjazne środowisko pracy, z którym my wszyscy pracownicy chcą się identyfikować, tak? I gdzie czują się bezpieczniej, gdzie czują się, że to jest to moje miejsce, tak? I ja będę ambasadorem tej firmy właśnie dlatego, tak? Bo słabsi są tak, a nie inaczej traktowani. No i oczywiście o tym musimy również wspomnieć i nie ma tak naprawdę, myślę, tutaj czego ukrywać. Są całe korzyści ekonomiczne z tytułu ulg PFRON, ale też dopłat, dofinansowań, które tak naprawdę, drodzy Państwo, one są korzyścią nie tylko dla tych osób niepełnosprawnych, ale dla całego zespołu i całej firmy. Tylko to trzeba umieć dobrze językiem korzyści wszystkim grupom interesariuszy przedstawić, tak? Bo to nigdy te działania nawet z tytułu ulg PFRON-owskich nie są korzystne jedynie dla osób niepełnosprawnych, tak? Także nie ma tu pozytywnej dyskryminacji.
W praktyce wygląda to czasem tak, że zaczyna się trochę z drugiej strony, czyli od punktu piątego. Jak się rozmawia z zarządem, to jak się przyjdzie z projektem HR-owym i powie się CSR, wizerunek, employer branding, ściana niezrozumienia, tak? No ale co ja z tego jako zarząd, osoba prowadząca firmę będę miał? No natomiast jak się przyjdzie z konkretnym KPI-em, w moim przypadku to było, słuchajcie, 6% osób niepełnosprawnych przestajemy płacić PFRON, to jest 3 miliony złotych rocznie w kosztach pracy. Wchodzicie? Jasne, że tak. Czemu nam dopiero teraz o tym mówisz, tak? Jest zupełnie inna reakcja, jeżeli chodzi o rozmowę z ludźmi przyzwyczajonymi do rozmów o biznesie, gdzie ten aspekt wizerunkowy owszem jest dla nich istotny, ale nie jest korowy, tak?
Oczywiście.
Więc
Jak najbardziej. Stąd też mówię o racjonale biznesowym również, panie Michale.
oczywiście, a sprzedając ten punkt, potem już w naszej gestii jako HR-owców, CSR-owców czy employer brandingowców leży to, żeby te pozostałe były odpowiednio zaopiekowane.
Tak.
Mój błąd, do czego się przyznaję i w ogóle chciałbym kiedyś spotkanie HR-owców o błędach zrobić, czyli dzielimy się w cudzysłowie fuck-upami.
Uuu, to nie wystarczy, panie pomysł, absolutnie.
Ale kiedyś to zrobię, kiedyś to zrobimy, taką mam misję wewnętrzną.
Cały cykl, cały cykl.
Mój błąd polegał na tym, że bardzo mocno się skupiliśmy na tym, bardzo mocno się skupiliśmy na efektywności poszukiwania i integrowania tych osób w zespołach, ponieważ ta firma była bardzo mocno operacyjnie ustawiona, więc ja sam byłem zaskoczony, że w pół roku te 6% osób niepełnosprawnych osiągnęliśmy i praktycznie przestaliśmy płacić PFRON.
Płacić.
Tak, ten aspekt komunikacji na zewnątrz i nauczenia ludzi komunikowania się na zewnątrz organizacji a propos tego projektu był trochę zaniedbany. No, pojawiły się takie rzeczy jak ogłoszenie ze Starbucksa czy tam KFC, już nie pamiętam w tej chwili, zatrudnię osoby niepełnosprawne na słupie ogłoszeniowym w jakiejś małej miejscowości czy gdzieś tam przy autostradzie.
No właśnie.
No i oczywiście lokalna prasa się tego uczepiła, bo brand atrakcyjny, dobrze rozpoznawalny, a właśnie, że dyskryminacja, dlaczego tylko niepełnosprawnych i trzeba było gasić taki mały wizerunkowy pożar.
Tak, tak. A dyskryminacja jakaś, prawda, pozytywna.
Więc warto tak naprawdę o wszystkich tych punktach wymienionych tutaj pamiętać. Przepraszam za wtręt.
Ależ absolutnie. <laughs> Każde nowe doświadczenie tutaj z innej perspektywy. My też oczywiście, ja nie mówię o konkretnych firmach, ale tych firm jest dosyć dużo w międzyczasie i to jest takie pewne uwspólnienie, tak, tych doświadczeń dla wielu tych firm. Ale zdecydowanie jest to argument, który jak najbardziej podnosimy. I no nie, prawda jest taka, że często firmy w ogóle interesują się tym projektem przede wszystkim z tego względu, tak? I tak naprawdę musimy pokazywać dopiero, że zrównoważone wdrożenie tego projektu oznacza nie tylko twarde podejście, ale bardzo, bardzo dużo, tak, działań miękkich.